Chcą nam sprowadzać tanią żywność z krajów Mercosur i Ukrainy. Nie możemy na to pozwolić, ażeby uderzyło to w nasze rolnictwo, w naszą tak naprawdę żywność. Zależeć nam powinno na tym, ażeby Polska miała swoją żywność, żebyśmy my jako kraj byli krajem niezależnym żywnościowo, suwerennym. Będziemy zmuszeni kupować gorszą jakość żywności, bez kontroli, a nasze rolnictwo będzie upadało. Staniemy się krajem zależnym od importu. Wygaszają już nam kopalnie i teraz chcą nam zrobić to samo z rolnictwem. Kraj jako Polska musi być niezależna i suwerenna pod względem żywnościowym. Musimy jeść zdrową żywność, żywność taką, którą mamy pod kontrolą. Są przestrzegane normy w stosowaniu nawozów sztucznych. Więc bezpieczna żywność, zdrowa żywność, nasza żywność.